Cześć, witam wszystkich. Witam Was z naszego sklepu. Przypomnę na wstępie, że znajdujemy się w Radomiu, na ulicy Przemysłowej jedenaście w sklepie Wedkarz kropka pro. Na wstępie przypomnę Wam, że możecie się z nami skontaktować na Facebooku, na Instagramie oraz na TikToku. Kręcimy dla Was filmy YouTube, abyście mogli wybrać dla siebie jak najlepszy sprzęt. Ale może przejdźmy do dzisiejszego filmu. O czym będzie dzisiejszy film? Słuchajcie, dzisiejszy film będzie o nowych wędkach Mikado Ultraviolet. Myślę, że wielu z Was zainteresują te wędki, <clears throat> ponieważ pierwsze ultrafiolety pokazały się na rynku bodajże w styczniu w dwa tysiące czwartym roku. Taką informację znalazłem na stronie Mikado. No niestety ja nie pamiętam, jestem z dziewięćdziesiątego piątego roku, także w dwa tysiące czwartym interesowałem się już wędkarstwem i łowiłem, ale nie kojarzyłem jeszcze tych wędek, tak? Gdzieś tam z biegiem czasu już bardziej zacząłem się interesować tym sprzętem. Również zakupiłem sobie takie wędziska, także też łowiłem tymi e, federkami Mikado Ultraviolet. Wędki bardzo fajne, które jak widzicie są na rynku już od wielu, wielu lat i cieszą się dużą <clears throat> popularnością do dziś. My w sklepie również bardzo dużo tych wędek sprzedajemy. Wielu z Was wybrało takie wędki właśnie dla siebie. Ale może nie przeciągając, tak jak już wspominałem, jest nowa seria. I czym ta nowa seria się charakteryzuje? <clears throat> Może weźmy sobie pierwszą wędkę z brzegu do ręki. Czym się ta wędka charakteryzuje? Na pewno mamy już tutaj inne przelotki, takie bardziej nowoczesne. Są to przelotki typu K w nowym ustawieniu, które poprawiają odległość rzutów. Może od razu wezmę sobie do ręki starego ultrafioleta, <clears throat> abyście zobaczyli, jakie przelotki ma stary ultrafiolet. Widzicie to, tą zmianę? Tutaj przelotki już są bardziej odsunięte od blanku, jest inna ramka, także myślę, że tymi wędkami będziecie mogli osiągać większe odległości. E, mimo że blank moim zdaniem jest ten sam, również jest tutaj wzmocniony specjalnym e, oplotem, to jednak te nowe ultrafiolety są znacznie sztywniejsze od starych. Czy to jest wędka do dziewięćdziesięciu gram, czy wędka do stu dwudziestu, jest naprawdę o wiele sztywniejsza od swojej poprzedniczki. Dobra, teraz sobie troszeczkę przesunę wędkę w drugą stronę, abyście zobaczyli również różnicę w wykonaniu dolnika, tak? Stary ultrafiolet, który mam tutaj niżej w lewej ręce, klasyczny taki uchwyt D P S. Natomiast w prawej ręce nowy ultrafiolet, zobaczcie, już takie fajne wykończenie z pianki, taki bardziej nowoczesny ten uchwyt. I co ciekawe, w nowym ultrafiolecie zakończenie dolnika jest pogrubione. Ten element jest pogrubiony, abyście mogli po prostu wykonywać dalekie rzuty w wygodny sposób, tak? No jednak takie wstawki w jakiś sposób tam wpływają też na wygodę po prostu wędkującego wędkarza. Co jeszcze możemy tutaj wspomnieć? Nowa szata graficzna, no troszeczkę zmienił nam się tutaj dolnik tej wędki, ale jednak ten oplot i dalsza część wędki jest bardzo podobna do poprzedniej. Jakie modele występują w nowym ultrafiolecie? Mamy długość trzy czterdzieści pięć, trzy sześćdziesiąt i trzy dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu gramów oraz trzy czterdzieści pięć, trzy sześćdziesiąt i trzy dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu gramów. Każda wędka składa się z trzech elementów.
Natomiast wędki do dziewięćdziesięciu gramów wyposażone są w pięć zapasowych szczytówek, a wędki do stu dwudziestu gram są wyposażone w trzy zapasowe szczytówki. Co ciekawe, każda szczytówka została opisana w O Z-ach. Także to też już fajne, brakowało tego w serii Ultraviolet. No powiem Wam szczerze, że mi nowe ultrafiolety podobają się zdecydowanie bardziej, chociażby dlatego, że są naprawdę o wiele sztywniejsze, tak? Także wędka ze średniej półki cenowej, której cena nie powinna przekroczyć w sklepie trzystu złotych. Myślę, że wielu wędkarzy zdecyduje się na nowe ultrafiolety, wielu wędkarzy będzie stać na takie wędzisko, a dzięki temu, że te wędki są troszeczkę sztywniejsze, będziecie mogli osiągać właśnie na przykład znacznie większe odległości w czasie rzutu. <clears throat> Do czego możemy zastosować nowe ultrafiolety? No oczywiście do wędkarstwa gruntowego, zarówno z klasycznym koszyczkiem zanętowym, jak i nawet z podajnikami do metod feeder, gdy będziemy chcieli poławiać na przykład karpie na łowiskach komercyjnych bądź jakichś większych zbiornikach, tak? Co mogę powiedzieć o tej wędce? No tak jak mówiłem, przez to, że jest sztywniejsza, ma większy zapas mocy w dolniku, tak? Więc no przy metodzie może nie będzie to najlepsza wędka dla początkujących, bo nie będzie pracowała typowo parabolicznie, tylko gdzieś cały czas będzie zapas mocy w tym dolniku, ale dla tych wędkarzy bardziej zaawansowanych te wędki już się sprawdzą, tak? Na początku filmu wspomniałem, że jest to ten sam blank. Natomiast no nie znalazłem informacji, z jakiego włókna węglowego zostały wykonane poprzednie ultrafiolety, a nowe ultrafiolety wykonane są z węgla dwadzieścia cztery T, tak? No, porównując te wędki nawet koło siebie, co prawda tu mam długość trzy czterdzieści, a tu będę miał trzy sześćdziesiąt, ten blank naprawdę wygląda praktycznie identycznie, tak? Może troszkę inaczej został wykonany ten oplot, może te wędki trzy sześćdziesiąt są troszeczkę grubsze tutaj w blanku, ale może to być spowodowane tym, że ja po prostu mam tutaj wędki do porównania trzy czterdzieści pięć, tak? W starej serii Ultrafioleta nie ma takiej długości, bo tam występuje na przykład długość trzy trzydzieści, natomiast w nowej występuje trzy czterdzieści pięć. Słuchajcie, nie przedłużając tego filmu, bo tych nowości zjechało w tym roku naprawdę wiele, ja będę się już z Wami żegnał, a Wy wpadajcie na Przemysłową jedenaście do nas, aby te wędeczki obejrzeć, aby je sobie zakupić. Lecimy nagrywać kolejny materiał. Trzymajcie się, cześć!